Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek naszej kochanej serii Towarzysze z Czech. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku mieliśmy wojnę z Zakonem Krzyżackim, a dokładnie byliśmy zaproszeni do wojny z Zakonem Krzyżackim poprzez Polskę. Udało nam się dzięki temu zdobyć Norymbergię, więc w sumie towarzysze to nie jest taka zła opcja według mnie. I co towarzysze, myślę, że teraz towarzysze w tym odcineczku chyba bardziej skupimy się na jakimś podboju tylko. Jest jeden problem, gdyż Polska jest, jak sami możecie zauważyć, nie wiem, czy to będę mógł pokazać, właśnie obrońcą wiary katolickiej. Jakby troszkę mnie to blokuje w moich pięknych działaniach podbojowych, bo no nie mam zbytnio towarzyszy jak. Nie mam zbytnio jak tutaj to podziałać. Mógłbym dać niechęć wobec wroga, mógłbym, nie wiem. Nie wiem właśnie co ja bym mógł nawet zrobić tutaj. Oni muszą mieć jakąś wojnę, tylko nie wiem, towarzysze, jaką wojnę bym tutaj sobie zrobić. Jaką mogliby tutaj wojnę mieć. Z kim? Mogliby mieć teoretycznie wojnę z Moskwą, no ale Moskwa póki co jest słaba. Więc właśnie nie wiem, nie wiem. Coś by się przydało tu powiedzieć. W ogóle nie wiem, co tutaj się dzieje, jakiś w ogóle władca nie wiadomo skąd zasiądzie na terenie Polski. Czy ja też bym mógł kandydować? Mógłbym teoretycznie kandydować. No ale to się nie opłaca. Teraz to się towarzysze nie opłaca, jak oni tutaj mają po 30 punktów, a ja mam po 4. No tak czy siak, towarzysze, technologia wojskowa idzie do przodu u mnie. Już niedługo będzie na fajnym poziomie. Kto w ogóle wziął tą technologię? Pokażcie mi. Austria? Nie. Kto ma na szóstym poziomie? Polska? Nie. Nie Polska. Ktoś tu ma na szóstym poziomie. <clears throat> Dobra, bo nie, nawet nie Prowansja. Szczerze to nie wiem, ale ja wezmę sobie tą technologię teraz i będę miał na 100, na 10 lat, tak? Nie, na 13 lat, o. No to w sumie dla mnie okej. No i teraz towarzysze, czy ja mógłbym w ogóle teraz sobie towarzysze rekrutować? Nie, nie mogę jeszcze armat sobie rekrutować. No to szkoda akurat. No ale trudno. No jak wygląda moja agresywna ekspansja? No spadła prawie do zera. Prawie do zera spadła. Co to było? Local protection. Local protekcjonizm. Okej. No i Polska, oczywiście Polska. Po co ta Polska tu jest? No nie wypowiedzcie komuś wojny, nie wiem, jakąś zniewagę im wyślę zaraz chyba. Cokolwiek, nie wierzę. Nie wierzę. Czy ja muszę mieć tą samą religię, co oni? Czy to był błąd, że wziąłem tę religię husycką? Czy ja mogę się nawrócić? Nie wiem, cokolwiek. Nie, to właśnie, może to w sumie jest jakiś ciekawy eksperyment, może trochę zgałganiłem, nie wiem, dawno nie grałem. Może coś zrobiłem źle, nie wiem. <clears throat> Ale co ja mogę tu zrobić teraz?
No chyba towarzysze muszę tutaj rzucić właśnie inflację sobie poprawić troszkę, bo za duża jest. A zaraz będę może miał wojnę, nie wiem. Zaraz towarzysze będzie trzeba to jakoś ogarnąć fajnie. Tylko czy Polska w ogóle, czy Polska jest ode mnie silniejsza? Zobaczmy to. Czy mogę tu gdzieś zobaczyć? Polska, Polska, Polska. <laughs> Właśnie, przy okazji. Proszę mi zbustować tą prowincję do poziomu 6, bo to ja już nie wytrzymam zaraz. O, no i teraz to jest przychód jakiś sensowny. Co prawda nie będę miał dużo na minusie tą dyplomatyczną technologię, no ale mówi się trudno już naprawdę, powiem wam towarzysze, że to jest bez sensu, jak ja mam tak siedzieć i patrzeć się. Gdzie to się patrzy? O, tutaj się to patrzyło. To ja chcę to w moim kraju jakby zobaczyć. Polska. No jest słabsza, ale o 5. Jakby to nie jest coś, co mnie satysfakcjonuje akurat. <clears throat> Aha, da. Czekajmy towarzysze, muszę tutaj moje armijki tutaj sobie jakby przestać szkolić. Dobra. No, szybko, szybko, szybko. Gdzie oni chcą? W Brno. Gdzie jest Brno? Pokażcie mi. Brno jest tutaj. No, jedną armikę sobie tak fajnie zniszczymy. Dobra, czyli mamy słabe relacje z Węgrami, dobrze wiedzieć. I jeszcze tutaj. Heretycy jacyś tutaj mi się pojawili znowu. O, i tutaj sobie też zniszczymy. Dobra, jest ok. Aha, jeszcze tutaj mi się pojawili w Berlinie. Okej, może być, w Berlinie też. No i fajnie, no i fajnie. No błagam, no dlaczego Polska jest tutaj? Nie wiem, towarzysze, jak ja mam to zrobić. Może ja się wezmę tutaj obrońcą wiary? No nie, ale to nie ma sensu. Jak ja mogę to zrobić? To ja nie mam pojęcia. Polska plus jeszcze Litwa tu jest. Przecież to się nie da, towarzysze. To wszystko jest sfokusowane na mnie. Jak tutaj bym wziął, to pewnie też. Dokładnie, Polska, Polska, Polska. Po co Polska jest tam obrońcą wiary? Nie rozumiem. Co mi po tym wszystkim? Jak tutaj Polska jest obrońcą wiary, ja nic tutaj nie mogę zrobić. Jestem blokowany. Nie wiem, proszę, może ja wypowiem tą wojnę, może nie wiem. Może to ma jakikolwiek sens. Nie wiem, nie wiem. Czy oni? Nie, no mają tutaj jako Litwa.
Nawet Polska broni Krzyżaków. No błagam was. Błagam. 60 tysięcy tutaj. Z czego 30 to w Polsce. Nie, 60 to w Polsce. Piechota sama. Spójrzcie na to. Nie wiem, czy to się w ogóle liczy też z Litwy w sumie. To chyba się też liczy akurat z Litwy. Mam takie wrażenie. A tutaj sobie wezmę pierwszą ideę. Powiem wam, że jak ja tak będę się rozwijał, to ja chyba nigdy tego nie zrobię. Ja będę musiał chyba sobie czekać na wielki rozłam. No bym sobie tutaj to jeszcze podbijał spokojnie. Tylko oczywiście Polska musiała się wtrynić. Ajajaj. No co, towarzysze, co ja tu zrobię? No chyba muszę sobie zwiększyć moją armię, no bo co ja teraz będę mógł lepszego zrobić? No, tylko tyle mogę zrobić, zobaczcie, proszę zwiększyć sobie armię i tyle, no ja nic nie zrobię więcej, no. Mogę ponad limit ewentualnie sobie coś ogarnąć fajnego. Może szok bym sobie ogarnął też na armii mojej, jak to wygląda z moim doświadczeniem armii. Morale tutaj szok 55, ok. Niestabilność, o właśnie. Też mogę sobie poprawić. Teraz na 0,5 będę miał. No to teraz podzielimy armię na dwa, żeby ona mi się tu nie niszczyła zbytnio. No właśnie, no właśnie, towarzysze. Co ja tu mogę zrobić? Może samą Polskę jakby wypowiem jej wojnę, nie wiem. No jest bez sensu teraz, towarzysze, to co ja teraz mogę sobie zrobić. Właśnie nic nie mogę zrobić. No tutaj, o tutaj się nie zgodzą. W ogóle właśnie, kto jest wrogiem Polski? Pokażcie mi. Austria, Dania i ten, okej. Moskwa. Tu Moskwa łączy Moskwa, właśnie, proszę. Jak ja mam tutaj coś ugrać? Czy ja mogę coś zrobić tutaj? Offensive War. Jakie to jest zaufanie? Nie, nie chcę tak. Chciałbym tutaj wziąć sobie. I też dołączy Polska, ale nastawienie względem wrogów, okej. O, ale jestem, towarzysze, zblokowany teraz, naprawdę. Dołączy Donia, do tego Moskwa. No fajnie.
Czemu nikt nie wypowie wojnę? Osmanie, wypowiedzcie wojnę, błagam. Możecie tyle tutaj wypowiedzieć. Sojusz może jakiś bym z nimi miał? Właśnie, może z kimś innym będę miał sojusz. W sumie to nie jest powiedziane, że ja muszę mieć tylko z Polską. No dobra, sobie już mam sojusz. Najbardziej jest skłonny Burgundia. W sumie Burgundia ładnie cisnęła tam. Ładnie tam cisnęła Austrię, więc w sumie dlaczego by nie? Mógłbym spróbować teoretycznie. To ja bym nie potrzebował akurat aż tak tylu, aż tak wiele jakby punktów. No, jeszcze jeden punkcik będę mógł sojusz właśnie. Okej, Royal Mariaż jeszcze. Dokładnie, festyny tutaj, o, jeszcze stabilność zyskam. W poziomie drugim. Dobra. Czy ja mógłbym tu coś fajnego podziałać teraz w związku z tym? Burgundia, czego oni by potrzebowali? O, są zadłużeni na 1000 dukatów. Dobrze wiedzieć. Ale jakby nie byli, to pewnie by nie dołączyliby nawet, bo nie wiem co. Bo są niechętni. A nie, zasoby ludzkie. No dobra, no to jest zrozumiałe. <clears throat> O, towarzysze. Nie, wypowiem chyba tą wojnę. Powiem, no bo ja nie mam co innego zrobić. Okej, wypowiadamy. Może moi wasalu coś powiedział. Może nawet niszczę Polskę, nie wiem. No już sobie zniszczyłem, już tak widzę. Pójdę sobie tutaj, o. I umarłem. Chociaż może nie. Nie no, umarłem, no ale było blisko. Wezmę sobie kolejną ideę, o, myk. A trzeba było, towarzysze, tam iść i wziąć sobie. O. Dobra. Czy teraz zwaliłem? I miałbym normalnie... Aha, fajnie. Tak, dokładnie tak. Dokładnie zwaliłem teraz. Boże, towarzysze, to jest taka mordęga.
Okej, oni by wzięli sobie to. Reparacje wojenne i miałbym spokój. Da, proszę, zaakceptuję to. No jakby dla przyszłego mojego dobra. I teraz, towarzysze. Ja wiem, że to jest głupie, co ja teraz zrobiłem, ale to jest jedyny sposób, żeby wyratować tą moją kampanię, którą teraz prowadzę. Ja mogę to wyratować, towarzysze, teraz, w ten sposób. Ja pewnie się zadłużę i to było pewnie głupie, co teraz zrobiłem, no ale towarzysze, to chyba jest mój taki jedyny ratunek, który teraz mi nadszedł. Bo teraz, nie mając zwykłego króla katolika, mogę, towarzysze, w końcu coś fajnego podziałać sobie, jeżeli chodzi o podboje. Ja już sobie to wolę, towarzysze, odpuścić, naprawdę. Uwierzcie mi. Chociaż oni mnie lubią, towarzysze, oni mnie lubią i myślę, że oni... Nie Wrocław, tak? Tutaj, okej. Ja myślę, towarzysze, że to jest fajnego wyratowania. Zobaczmy, co oni by w ogóle mi chcieli oddać. Wziąłbym sobie, załóżmy to i to. Okej, tu minie rok. Załóżmy, że minie jeden rok, zanim to jeszcze wszystko podbiję. Okej, to jest możliwe do wyratowania nawet. Z kim ja mam jeszcze wojnę? Mam z nimi wojnę i z nimi wojnę. <clears throat> Może nawet pójdę i sobie zacznę tutaj tak podbijać. Albo nie, nie wiem. No, wrócę się do mojej stolicy, towarzysze. I zrobimy tak. No, weźmiemy sobie na czwóreczkę, żebyśmy tu mogli towarzysze jakoś fajnie podziałać. Dobra, szybko się wrócimy tutaj. Okej, zdążymy. Zdążymy to zrobić teraz do nich. A i w górach, w górach, w górach. Może się uda. Może się uda, towarzysze. Mają lepszego generała. Udało się, uff. Dobra, więc jak się udało, to możemy teraz wracać do naszej prowincji. Dobra. I teraz dobijamy tą armię, ale nie zdążymy oczywiście. Dlaczego mielibyśmy zdążyć przecież? Teraz kolejna technologia dyplomatyczna, towarzysze. Profesjonalizm zyskaliśmy. Mamy tutaj wydatki dyplomatyczne, czyli tutaj są subsydia, czy co? Okej. No, weźmy na piątkę już, niech to leci jakoś sobie. Z czego on tak tyle? A. Ty w ogóle tutaj idź. Bo ty nam bierzesz kupę pieniążków. No i towarzysze, musimy działać, no nie wiem. Może się uda. My to wyratujemy, towarzysze, ja w to wierzę, to się uda. My się wyratujemy z tej sytuacji jeszcze.
To się jeszcze uda. Ja wiem, towarzysze, że to było głupie, ale nawet nie spodziewałem się, że taki event będzie. Nie grałem aż tyle Czechami, żeby takie coś było. Ale jeszcze husytami tym bardziej nie grałem. No ja, towarzysze, może się uda. Może się uda, zobaczmy. Poczekajmy tylko, niech tutaj oni mi zdobędą stolicę, właśnie. Teraz wracamy się do nas, do stolicy. I odbijamy to, co nasze. Co my tutaj mamy w stolicy? To jest las czy góry? To są takie pola zwykłe, ok. Teraz idziemy do Łomunic. Co tu jest? Też takie pole zwykłe. A odbijamy sobie Cheb, bo Cheb to jest nasze źródło pieniążków. Piękne. No, odbijamy, odbijamy. No i niestety pożyczka. Ale już mamy na plusie pieniążki chociaż, o tyle dobrze. Dobra. No i teraz towarzysze spokojnie sobie działamy. No, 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 no. No i czemu oni tak wygrywają? Co się dzieje? Mogę was wypisować z tej wojny? Nie mogę, was pewnie bym mógł. Jakbym wyczyścił to. Dokładnie. No towarzysze, wiecie co, ja to... Dajcie mi pieniążki jakieś. No towarzysze, to była tragedia, no ale ja muszę się jakoś wyratować z tej wojny teraz. Ja muszę się jakoś wyratować, ja muszę sobie wszystko tutaj poogarniać. Mam katolickiego króla, więc coś mi się tam udało teraz zrobić. Bo ja powiem wam, no, nie spodziewałem się tego wszystkiego, co się aktualnie stało. Nie spodziewałem się, ale no musimy, towarzysze, naprawić ten kraj teraz. Nie chciałem, żeby tak się działo, w ogóle armię na off. Niech ona się tutaj szkoli, czy nie, niech się nie szkoli, bo wtedy tym bardziej nie będę miał pieniążków. No ile muszę, są to pożyczki wszystkie? <coughs> Po 300. 9 dukatów, to wszystko ładujemy w te kopalnie. Czyściutko. Podatki. Tym bardziej. To że te kopalnie muszą tak lśnić. No muszą takie pieniądze nam teraz dawać. Bo się tak udobudowali, że to jest w ogóle szok. Co my jeszcze tu płacimy? Forty. Po co nam te forty? Proszę mi to wyłączyć. Profesjonalizm. Proszę mi ich zmniejszyć. Proszę mi dać mi ich ludzi. O, i niech to jakoś teraz działa. Jedna pożyczka już będzie spłacona. Ile mamy tutaj odsetek? Dukat jeden cały. My to spłacimy, towarzysze. Towarzysze, uwierzcie mi, ja wyratuję tą kampanię. Ja się postaram, ja dla moich kochanych towarzyszy, ja ją wyratuję tą kampanię.
No to, co się teraz stało, to jest jakiś szok, towarzysze. Miała być wojna z Polską, później nie wiadomo co, w ogóle wszystko się zadziało jednocześnie. Wojna z Maroko, oni mają wojnę z Maroko, ale jesteśmy katolikami, więc nie będzie teraz Polski. Wszystko, towarzysze, nabrało nowego sensu. Robimy misję, co możemy tu wziąć sobie? A, możemy sobie to wziąć i to będzie reputacja dyplomatyczna. 15 lat, a tutaj koszt pułku, nie, zostawię sobie to. Spłacamy kolejną pożyczkę. Zmniejszyć inflację, raczej nie będziemy jej zmniejszyć póki co, nie ma sensu nawet. Decyzja narodowa i tu jest, że okej, modyfikator i państw, to możemy tak zrobić. Coś jeszcze możemy tu pozmniejszać. Wydatki, utrzymanie portu, no to takie najważniejsze te. Okej. Utrzymanie od stanu to dobra, może być. No dobra, nic więcej chyba na razie nie mamy, jak patrzę. Kolejna pożyczka zostaje spłacona. No, nasz prestiż na pewno będzie się teraz zwiększał. Musi się zwiększać, bo nawet proszę nie ma opcji. Dobrze, jak ja wyratowałem kampanię Francją, pamiętacie? Moja pierwsza seria na kanale. Jak to proszę sobie wrzucicie? Ja wyratuję te Czechy, naprawdę. Ja się postaram dla was specjalnie. Ile teraz będzie? 4 dukaty. 4 dukaty. Ile mi brakuje jeszcze? 80 dukatów. A tu tylko jedna pożyczka została. To niezbyt wiele. Powiem wam, niezbyt wiele. Zobaczcie, to już spłaciłem wszystkie pożyczki. Co prawda oddałem Polsce Czechy, no ale jakby ja sobie je odbiorę, jak będzie faktycznie taka potrzeba. Jak będą mieli wojnę z Osmanami, ja zerwę ten sojusz i spróbuję cokolwiek porobić. Zwiększam utrzymanie armii. Teraz będzie mi się odnawiała armia, no więc będę miał na minusie póki co. No ale jestem w stanie to przetrzymać. No tutaj się wracamy. Okej. Bijemy tą armię. Myk. Okej. I lecimy dalej. Teraz po raz kolejny zmniejszymy utrzymanie. Kurczę, ile miałem tej armii. Idziemy do Pragi, proszę bardzo. Okej, dobrze, jak na razie to proszę, myślę, że skończymy sobie odcineczek, bo już jest 20 minuta. Nie był to za dobry odcineczek, muszę przyznać, ale ja postaram się to proszę wyratować. Jak na razie to proszę oczywiście dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka z naszej kochanej serii z Czech. Na razie, cześć!